Z cyklu Myślę, więc uważam, że. Bond, James Bond. Mój niuniuś z marzeń. Wyglancowany, wymodelowany i wymoszczony. Wszystko dopięte, ciasne, gładkie, ale i popuszczone, gdzie trzeba. James Bond. Pośladki jak dwie antonówki, $4000 wsmarowane we włosy, buty nienachalnie drogie, ale da się zauważyć. Cofam słowo nienachalnie. James Bond, Daniel Craig. Czy może być wspanialszy ktoś? Ujrzany po raz pierwszy zainspirował moje w kinowym fotelu cichutkie omdlenie, zgrabne rekinie usta, piękne, błękitne gały, a w nich dal i tęsknota jakaś. Każda z nas pomyślała, za mną tak tęskni, na mnie czeka. Obrzuciłam je zazdrością, nie lubię, jak mi się podbiera fascynację. Na ekranie James właśnie ronił łzę za swoją zginiętą dopiero co ukochaną. Zrobiło się miejsce! Zrobiło się miejsce! Poczułam rozlewające się w moim ciele natchnienie. Już prawie mamrotałam pod nosem: Daniel, Warszawa, ulica Kasprowicza 8, mieszkania 12. Przybądź, kochany, ugoszczę cię. Już prawie, bo naszła mnie refleksja. Czy James Bond nadawałby się do życia? Czy dałby radę pod zlewem syfon odkręcić, bo się zatkał i swoją dłonią przeznaczoną do całowania wyjął kłąb mieszanki niezwykłości? I czy potem byłby dla mnie nadal czarowny? A jeżeli widok, gdy James Bond parska śmiechem, a z jego nosa na sekundę wylatuje wielka bańka, byłby nie do zniesienia? Bańka po chwili znika, owszem, ale w moim mózgu na zawsze zostawi zaorane pole pszenicy. Czy James Bond potrafiłby posprzątać po moim kocie, któremu niestrawność próbowała pójść pod prąd, ale w rezultacie wydostała się naturalną drogą? I czy po tym nadal byłby taki uroczy? Czy to by Jamesa Bonda nie zepsuło? I czy po tych poniżających go faktach nie patrzyłby na mnie, mówiąc: Joanna, Joanna, tell me why are you so... James, what are you going to say? Oh, Joanna, never mind. A ja bym się tymi słowami zachwyciła, bo są po angielsku i faktem, że jeszcze nikt nie powiedział do mnie never mind. A jeśli Bond w mojej obecności uwaliłby się sosem? Przecież ja też mam swoją wytrzymałość. Bo kiedy normalny facet się wybrudzi sosem, uwali sobie brodę, koszulę, spodnie, to dla niego żadna ujma. Nawet mu z tym do twarzy. A Bondowi nie? Więc gdy poległby na myciu w zimnej wodzie brytwanny po pieczonej kaczce, Musiałabym, z bólem serca, ale musiałabym powiedzieć mu w te jego super gały: James, I'm gonna miss you, but I love someone else. Paszą won, baby, paszą won. Patrzyłby na mnie długo, a potem odszedł ku drzwiom. Przy nich, trzymając już rękę na klamce, odwróciłby się i rzucił krótko: Pela, write about this. Maybe it will help someone.
Koniec.